Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj śpieszę do Was z informacją bardzo fajną, ponieważ e, będę nagrywał odcinki, być może to będzie już przyszły tydzień, e, gdzie pokażę Wam integrację, automatyzację w oparciu o narzędzia no-code e, i sztuczną inteligencję A I, które nasłuchują rozmów handlowych z, twój, z Twojego numeru telefonu, sporządzają w locie automatycznie notatki z tych rozmów, a następnie mm, wrzucają to wszystko do systemu C R M. Dzięki temu Ty masz pełną ilość wiadomości odnośnie, e, te, odnośnie Twojej rozmowy z handlo-, handlowej. Jesteś w stanie wtedy sobie na spokojnie poplanować follow-upy i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że będzie to pewnego rodzaju game changer w działaniach handlowych i będzie to, e, jeżeli wdrożysz to wszystko zgodnie z moimi poradnikami, Twoja firma może uzyskać przewagę konkurencyjną. To jest z takich rzeczy na już. I przede wszystkim, jeżeli uczysz się sprzedaży, cały czas staraj się co jakiś czas małymi krokami ulepszać swój proces sprzedaży, żeby on cały czas stawał się nieco lepszy o te parę procent. Na przykład u mnie jedny, jednym z takich czynników, które sprawiły, że zacząłem odnosić lepszy współczynnik konwersji z rozmów handlowych, było wprowadzenie narzędzia Loom, gdzie tłumaczyłem Wam na którychś tam moich poradnikach, że ja nagrywam ekran komputera, tłumaczę, co jestem w stanie zrobić, poprawić, w czym jestem w stanie pomóc, a następnie wysyłam razem z linkiem do płatności do klienta i to bardzo szybko zamieniało się na pieniądze. I wprowadzenie takiego procesu, y, y, nie, nie, to nie jest jeden dzień. To nie jest często jeden dzień, ty musisz się wielu rzeczy nauczyć, bo na przykład ja potrafiłem już występować przed kamerą i potrafiłem nagrywać poradniki, więc robiłem to już dużo lepiej niż większość rynku, bo miałem po prostu w tym doświadczenie, siadłem i zacząłem to robić, wdrażać, wysyłać. Kolejna sprawa, no to musiałem pamiętać, żeby wysłać to do każdego, żeby każdego klienta w ten nowy proces wrzucać, żeby mieć jakieś przełożenie, czy to rzeczywiście zwiększa współczynnik konwersji. Co jeszcze takiego ciekawego? Zmiana rozmów handlowych na taki tryb pytający, czyli będziemy, mm, zadawać pytania, mm, zbierać ten feedback od klienta i dopiero przechodzić do propozycji sprzedażowej. Często jest, e, często jest tak, że początkujący sprzedawcy bardzo szybko chcą przejść do oferty, czyli bardzo szybko chcą już coś sprzedawać, proponować, mówić w jakiej cenie, nie słuchając w ogóle, jakie klient ma potrzeby. I to jest właśnie problematyczne. Z tym z-, to jest właśnie, sprawia duży problem ponieważ klienci niechętnie e, rozmawiają z takim typowym handlowcem, który chce im tylko coś sprzedać, nie wysłuchując w ogóle nawet ich problemów. Więc warto jest, jeżeli szkolisz swój zespół sprzedaży, układać takie, ćwiczyć e, prezentacje, przykładowe rozmowy, aby podnosić konwersję na poszczególnych etapach. Dodatkowo e, follow-upy mogą być zautomatyzowane, ale nie muszą, więc warto jest przeprowadzić całą taką ścieżkę i cały czas poprawiać co miesiąc jeden mały element. Jeden mały element, który składa się na większy proces. Dzięki temu stale coś ulepszamy. Ja na przykład wdrożyłem w swoich procesach kalendarz Zencal. Dzięki temu ułatwiłem sposób umawiania ze mną spotkań wideorozmów. I to już jest dla Ciebie cenna informacja. Najpierw pozyskujemy informacje telefoniczne, później przesyłamy od razu numer linka do kalendarza. Kolejna rzecz, płatności i windykacja. Tu wszystko zautomatyzowałem EasyCartem razem z fakturami. Fakturownia kropka p l obsługuje mi wszystkie faktury w sposób automatyczny. To wszystko dzieje się w sposób automatyczny. Dzięki czemu ja mogę e, mieć więcej czasu na pracę koncepcyjną, na rozwijanie firmy, na angażowaniu się w takie rzeczy, które są najistotniejsze, z pominięciem detali, formalności, które powinny być w pełni zautomatyzowane. Jeżeli wysyłasz klientowi ofertę, użyj narzędzia Selizer. Selizer będzie Ci mierzył, jak ktoś Twoją ofertę czyta, w którym miejscu przestał ją czytać, jak to wszystko wygląda w całym procesie sprzedaży. Jeżeli zbierzesz sobie, nauczysz się zestawu takich konkretnych tooli sprzedażowych, jesteś w stanie naprawdę odgrywać znaczący progres w sprzedaży. U mnie jest to trochę inaczej skonstruowane, bo e, najwięcej w procesie jest sprzedaży jestem zaangażowany ja osobiście. I tutaj działam bardziej na ilości leadów, czyli staram się robić jeszcze lepszy marketing, docierać do Was z jeszcze większymi zasięgami, odpalać nowe źródła pozyskiwania leadów. I dzięki temu ja jestem w stanie prowadzić rozmowy niedoskonałe i trafiać do idealnych klientów, którzy od razu chcą mi zapłacić, bo ci klienci, którzy potrzebują się zastanowić, potrzebują być przekonywani, potrzebują dodatkowych jakichś bodźców, żeby kupić. Ja często tych, te lidy palę albo przekazuję gdzieś dalej do członków zespołu, ponieważ nie mam, nie dysponuję takim czasem, żeby pełen ten proces poprowadzić. Ale narzędzia odgrywają bardzo dużą rolę w całym schemacie. Musisz o tym wiedzieć.
że dobrze zaplanowany ten proces, poautomatyzowany, naprawdę robi różnicę, gigantyczną różnicę. Jesteśmy w stanie podnosić tą konwersję, automatyzować działania follow-upowe, różnego rodzaju triki używać w połączeniu kilku narzędzi i, i platformami typu Zapier lub Make, żeby ten proces był jeszcze skuteczniejszy. Nie mogę się doczekać, aż w przyszłym tygodniu razem zaproszę eksperta i pokażemy Wam taką automatyzację za pomocą sztucznej inteligencji. Wszystko będzie leciało do C R M A razem z podsumowaniami takich rozmów, więc jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko się zepnie. Ja już powoli testuję to rozwiązanie sztucznej inteligencji, ale bardziej na wideo rozmowach z klientami, a później przyniosę to na rozmowy handlowe telefoniczne. Będzie mi to sporządzało notatki z takich rozmów i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci sprzedawać więcej w internecie, zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Guzik. Cześć.